Ale mamy też inne drzewko. Przyjrzyjcie mu się. To drzewko nie ma życia. Do którego z tych drzewek jestem podobny? Do zielonego, żywego, czy do tego uschniętego? Dziś chcemy przeczytać odpowiedź, jakiej Jezus udzielił uczonemu w piśmie, gdy ten zapytał go o to, co najważniejsze. Posłuchajcie. Nauczycielu, które przykazanie w prawie jest największe? Jezus mu odpowiedział: będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem. To jest największe i pierwsze przykazanie. Drugie podobne jest do niego. Będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Na tych dwóch przykazaniach opiera się całe prawo i prorocy.